Elo, w tym filmie pokażę wam, jak łatwo da się zarobić na anarchii zwykłym tepaniem się do graczy. Chciałbym wszystkich poprosić teraz o zostawienie suba, byłbym naprawdę wdzięczny i tak w ogóle brakuje dziewięćset subów do moich wszystkich ustawień i modów. W tym filmie losowanie na dwieście ka, wystarczy sub, like i komentarz. Siema. Siema, tęsknicie za dobrym lifestylem, gdzie wszystko jest świeże, mapa nie jest rozkopana i można się fajnie bić na podziemia i namosować, gdzie nie trzeba wydawać pięćset złotych, by dało się w ogóle grać. Jeżeli czekacie na start StrychaMC, zapraszam was na Discord z opisu i czekajcie na start, bo już niedługo, siema. Ostatnio powstał mój anarchiczny shop, na którym jeżeli zaprosicie dziesięć osób, macie aż sto dziesięć tysięcy dolarków. Plus dalej trwa tam konkurs na totem ułaskawienia, a ceny są naprawdę bardzo fajne, bo macie aż cztery i pół koła za złotówkę, a jak robicie zakupy za powyżej dwieście złotych, macie aż pięć koła za złotówkę. Bardzo polecam i lecimy do filmu, siema. Siema widzowie, w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak aktualnie jest bardzo łatwo zarobić na anarchii tepając się. Wszystko jest takie drogie, że łatwo się zarabia. Mam teraz dziesięć tysięcy, do końca filmu celujemy w jakieś osiemdziesiąt, siedemdziesiąt. No i co, zaraz zaczynamy się tepać, pokażę wam, jak łatwo się zarabia. W moim E Q był update, bo weszła sakieweczka. Dzisiaj się z nią właśnie potepamy. Mamy oczywiście seta całego Ana plus sześć, mam miecz cztery jeden krytyczne. W sumie to tyle. Mm, teraz pet mam bałwanka i kostium Mikołaja, tak jak na ostatnim filmie. Taki ten możecie sobie kupić bardzo tanio na moim shopie, link do shopa jest w opisie, Strycha Shop. No i co, my się tepamy do pierwszej osoby, elo. Dobra, tepnęła pierwsza osoba. No i zobaczymy, co to wyjdzie. O, na mieczyk już mamy do zabicia. Pierwszy tepek, już patrzcie. Właśnie teraz na anarchii są takie jackpoty. Dobra, takogo po prostu zabijemy. No i zabity. A na mieczyk. I jeszcze kolega. No tylko krzyki ma. Totem. Perełka. No i zabity też kolejny. Już pełna sakiewka. W ogóle co tutaj gość miał? cztery trzy. cztery trzy. Teraz chodzi około pięćset dolarków, więc też sobie to wszystko zbieram. No i mamy z tego dwa tysiące dolarków z samego seta. Plus serce, kolejny tysiąc trzy koła. Ciekawe, czy mieczyk jest, bo nie wiadomo, czy tutaj podatek jakiś zabrał albo coś. Więc no, zobaczymy zara.
Kurde. czterdzieści jeden miecz. Rozumiecie to? Pierwszy tepek. No jest tylko ten miecz za sto trzydzieści koła z wampiryzmem, no za sto trzydzieści koła. Nie wiem na razie za ile, za ile go wystawić, na koniec odcinka go sobie wystawimy. A to sobie wystawimy po pięćset po prostu. Dobra, tepnął. Kurde, nie udało mi się zniszczyć tego czegoś. Typu płytki. Oni pewnie uciekają. Oni mają jakąś ucieczkę, to ja chyba nawet nie dogonię. To oni już są na samej górze, dobra. A czekajcie, bo oni nie zabudowali tego. O, lognął. Dobra, tepnęła kolejna osoba. Okej, dużo killi tutaj może wpaść. Zabudowałem sobie. Tam jest Ana Mieczyk. Przydałoby się po niego pójść, mówiąc szczerze. Na razie tutaj coś spróbujemy. Dobra, jeden zabity. Reszta lognęła, trzeba było iść po Ana miecz. Dobra, tepamy się dalej. Sporo itemów sobie wystawimy, więc git. W ogóle sakiewka. Zapomniałem o sakiewce. Dobra, nic tu chyba nie ma. Opróżniam ją. Tepamy się dalej. Okej, dobra, już myślałem, że tutaj dynamit będzie trzeba używać. O, gość ma lago. Tepamy się dalej. Dwie części cztery, trzy, tylko miecz trzydzieści trzy procent. No i tutaj mamy z trzy tysiące. Za cztery wystawimy. Nie śpieszy mi się, żeby się szybko sprzedawało. No, super. Dobra, tepnęła kolejna osoba. Okej, dobry trap się wydaje. Dobra, na perełkę. Dobra, tepnęła kolejna osoba. Okej, nether. Dobry trapik. Okej, zabudowałem, jest git. Nie wiem, czemu właśnie się czasem tak baguje, ale nieważne. No i zabity.
Coś się laguje, coś się laguje. Tego typa już zabiłem, bo coś się wcześniej też przed odcinkiem typałem i mi killa nie zaliczyło. Dobra. Zaraz zobaczymy sakiewkę i tepamy się dalej. Cztery koksiki. Jaki wystakowany w ogóle. Webów też sporo. Cztery perełki. No nie no, klasa. Miecz trzydzieści pięć procent. No to to wystawimy sobie za, nie wiem. Tamten mega szybko zszedł. Wystawimy za pięć dziewięćset. Zobaczymy, czy pójdzie. Ciekawe. Dwa totemy to jest osiem tysięcy. No to jest chore, naprawdę. Jak łatwo można dziś za... No na ten moment da się mega łatwo zarabiać. Każdy ma, nie wiem czemu tyle itemów. I no łatwo się zarabia. Dobra, tepnął. Patrzcie, niby taki dobry trapik, a z niego się w sekundę dosłownie wychodzi. Nie ma co się stresować. Tepamy się dalej. Dobra, tepnęła kolejna osoba. Bez seta. Szybki kill. Tepamy się do kolejnej osoby. Dobra, zaakceptował. Dwóch diaksików. Pewnie jakiś tutaj poboczny trap. W tym domku. O, jeden już leży. Dobra, tepamy się do kolejnej osoby. Dobra, tepnął. Okej, okej. Na perełkę trap. Już sobie cyknąłem, mogłem zabudować jeszcze, ale już wolałem sobie cyknąć. Czy ja tam dam radę jakoś mu... Nie dałem rady zabudować, chciałem. Dobra, jeden zabity. Jeszcze Black Alan. O, teraz jest git. Dobra. Tepamy się do kolejnej osoby. Tepnęła kolejna osoba. O, skrzynia A F K, spoko. Okej. Cyknę sobie bombardę, bo tutaj jest dobry Simonek. Skądś go kojarzę. Ma też dobre itemy. No ale niby można go też spróbować we własnym trapie zabić, nie? Za bardzo chciałem, za bardzo chciałem, no i kolejna bombarda przez to, nie? A już więcej bombard nie mam, ty.
Dobra, wbugowałem się. No i tutaj trochę straciliśmy, tak? Troszkę straciliśmy. Ja bym spróbował, ja bym spróbował. Tylko tutaj wepchnąć do własnego trapa. Nie no, raczej by nie padł tutaj. Ja ginę, ja ginę. Dobra. To nie ma sensu, bo ani ja go nie zabiję, ani on mnie. Że to po prostu jest, no bez sens, tak? Zjem sobie koksa w sumie. On pewnie też jakieś totemy powalone ma. Totem mu padł! Bania mi padła plus sześć. Ja pierdzielę! A mi serce bije. O, poszła rózga. Ja teraz sobie wyjdę. Co się tu odwala? Co się tu odwala? Okej, ja za dużo dostaję, ja stąd uciekam. To już się robi po prostu niebezpieczne, że ja sobie uciekam stąd. Ajajaj, jestem dużo na minus. Mm, dużo perełek, dużo wszystkiego. Bania plus sześć. Nie sądziłem, że to się to tak skończy. No wiecie, życie, nie? Głupio też na początku te bombardy. Patrzcie, łatwo jest zarobić. Ja się jeszcze w tym filmie odrobię. Jeszcze mamy przecież miecz zdropowany cztery jeden, że nie jesteśmy jakoś w ogóle dużo na minus. Dobra. Jemu padł totem, też było blisko zabicia go. Tam chyba dwa dripstone i by zginął. Więc śmiesznie. Szukasz premki? Kup sobie ją na premeczki kropka p l. Ceny są bardzo przyjemne, bo już od osiemdziesięciu złotych możesz sobie taką kupić, a z moim kodem Strycha macie aż dziesięć złotych taniej. Bardzo polecam, cześć. I teraz ile taka część Ana plus sześć? To jest pytanie. Pozdrowię ty, Strycha. O kurczaki. Cztery, czterdzieści pięć tysięcy. Widzę taką. No dobra, chyba ją kupię. Czyli od początku odcinka jestem strasznie na minus. W sumie. Dobra, tepnęła kolejna osoba.
No, ciężko bez tego niepodpalenia na bani. Ale dobra, jeden leży w sumie. Tu jeszcze od razu... Dobra, hitnąłem, super. Perełki ma. Jedna. Czy on ma na kill off? Dobra, zabiłem. Co on miał? Okej, cztery trzy na pewno. Trident, okej. No i patrzcie, Trident osiem tysięcy, już się odrabiamy. Super, no to jest coś pięknego, jak łatwo jest się odrobić. Dobra, jeszcze sakieweczka. O kurde! W sakiewce mamy tak, koksika, refika. Okej, dobra. Obsydianu dużo. No dobra, to zrobię sobie to tak. Dobra, obsydian, stręcz też drogi. Horus, webów dużo. Sety słabe. Miecz trzydzieści procent, to chyba z pięć koła on chodzi. Strasznie te miecze, miecze się szybko sprzedają. Totalnie nie wiem, co to może być. Pewnie jakieś tutaj hydroklatki obstawiam. No i Horus, Horus. dwadzieścia cztery refile. Dwie perełki. Blok widmo! Zabiłem, dobra. Tego też zabijemy, czekajcie. Ej, do, dobra, on dużo bije, on dużo bije, on dużo bije. Dobra, tepnął mnie. Aha, dobra. On nawet nie rzuca dripów. On ucieka. Dobra, tepamy się do kolejnej osoby. Takie gówno, że aż mu je oddam. Dobra. A, dobra, trzymaj. Dobra, zaakceptował. Co to jest? Nie, no nie, please. Dobra. Ta woda jakaś i wszystko mi przeszkadzało. Trzy perełki, szkoda.
Dobra, jeden zabity. Dobra. Dobra, tepnęła kolejna osoba. Długi trap. O. Ty! Jakby drip, dripstone był na dole, to bym padł chyba. Bo za późno perłę cyknąłem. Dobra. Trwamy dalej. Dobra, tepnął. Dobra, nie wiem, co się tu stało. Myślałem, że już będę musiał y, iść po kogoś. Dobra. Tak w ogóle coś wam powiem? Jeżeli bym już tak padał, padał, ja jestem zlogany tutaj na innym koncie i po prostu jakbym już się wywalał, to po prostu szybko wchodzę na serwer, logam i mam itemy, więc tak, tak, tak właśnie sobie zrobiłem. No i się przydało na przykład, jakbym nie uciekł stąd. Dobra, uciekamy stąd, bo tutaj nie można przebywać, bo podobno każdy tutaj admin co chwilę lata i banuje, jak ktoś tu jest. Dobra, tepnęła kolejna osoba, lecimy. Dobra, trzy kile możemy tu aż zrobić, więc całkiem fajnie. Jeden leży. Dobra, mamy drugiego. Jakiś nielegal. Dobra. Ej, dobra. Ten nielegal dalej działa, nieźle. Ostatnie kilka tepeków, bo naprawdę zaraz już muszę iść to montować. Kurde, naprawdę boli mnie ta zbita bania. Naprawdę szkoda mi. Z takiej głupoty, a tak dużo straciłem. Ej, dobra. Mamy ana mieczyk. Zjem sobie koksa, żeby nie mieć fajerki. Ma dru- w drugiej trident, trzeba go szybko zabić, mi się wydaje. Nie wiem, czy to nie jest jakiś szczerze bait. Też jakieś hydroklatki albo nie wiem. O, no tu jakaś dziura była. Jakby tam czekali. Tu się idealnie kopie. Wraca do dziury. To jest bait, to jest bait, ja już to wiem. Tu są lognięci, tu są lognięci hydroklatki. A nie, to jest trap jakiś.
W którą stronę się patrzy? Nie wiem szczerze. Cyknąłem perełkę, żeby na spokojnie. Okej, dobra, wpadłem niestety. Jest tutaj i rodzynka, nasza koleżanka. Jak se tutaj wknokam. I w kratce on na pewno se zginie. Bomba poszła. Idzie kotlet, idzie kotlet! Ma balona, ma balona. Wiem, co będzie chciał tutaj robić. Zaraz mi się stręcz kończy. Zabiłem! Ale dobra perła. No i chyba jesteśmy na zero. Chyba jesteśmy na zero. Naprawdę dzisiaj tak fajnie się dropuje, że aż mam lepszy humor, no. Sz- Ale ta bania, kurczę, no już przestaje to boleć, ale... Chyba proszę, żeby były wszystkie tulsiki Jana, trójząb. Ja będę szczęśliwy, mieczyk jakiś w miarę dobry. Proszę, żeby ta, ta sakiewka była massive. Okej. Zabrał tylko trident. Tak powolutku, powolutku. Stack pereł, dwadzieścia dwa tysiące to jest. Super. Yy, kill off. Miecz trzydzieści jeden, no dobra, git. Yy, możemy sobie miecz wystawić. Taki miecz z dwadzieścia jeden tysięcy, więc fajnie. No miecz się od razu sprzedał, więc git. Turbo Trap pięć siedemset. siedem koksów, też spoko. Chorusy cztery tysiące. Mam jeszcze dwa staki cobwebów z dziś, więc też sobie wystawimy. Stack webów wchodzi trzy tysiące, no spoko. Do frota kropka p l, ostatni tepek. No i kończymy na dziś tą zabawę. Jak chcecie więcej takich filmów, po prostu ze zwykłego tepania, to piszcie. Mi się je przyjemnie nagrywa z takiego zarabianka. No i tepa, tepnął, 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 dobra. Nie, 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 czy to jest ten sam trap co wcześniej? Ja cyknę tą bombę i po prostu uciekam. Ja po prostu uciekam. Mi się tutaj nie chce z nimi bawić. Tym tepekiem zakończymy dzisiejszy film. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podobają takie filmy. No i co, ja już się z wami żegnam. Siema.